Co by tu dzisiaj? Skyr? Nie. Organik? Nie, młody się obrazi. Dobra, żartowałem sobie. Zapraszam Was dzisiaj, pokażę, co Krystian Wolski je na co dzień. Witam wszystkich. Kuchnia Krystiana Wolskiego, Kuchnia Pro TV. Wiele osób prosiło mnie już i na moim kanale, żebym nagrał mniej więcej, jak wyglądają moje posiłki. Także dzisiaj jest okazja, chociaż chciałbym z góry zaznaczyć, że kuchennych rewolucji tutaj raczej nie będzie. Mam nadzieję, że spodoba Wam się to chociaż trochę i nie będzie jakichś tam, nie wiem, głupich komentarzy w stylu, że nie wiem, Wolski to je tylko kurczaka, brokuła i ryż, chociaż <laughs> dzisiaj w głównej mierze tak będzie, ale akurat to jest spowodowane tym, że ostatnio miewałem troszeczkę problemy z żołądkiem i musiałem przerzucić się na lekkostrawne jedzenie. Zaczynamy od śniadania, będzie to mój pierwszy z 7 posiłków. Będą to płatki ryżowe z izolatem, z orzechami, ciut jakiegoś tam, może nie wiem, banana czy rodzynek, zaraz sobie wybierzemy to, a później będziemy przechodzić do kolejnych posiłków. Dobra, to jedziemy z tymi płatkami. <clears throat> Płatki ryżowe firmy Cenos. Nie ma jakiejś filozofii, po prostu jeżeli chodzi o rodzaj płatków, który mi na przykład służy, to są głównie to właśnie płatki ryżowe po jaglanych, do czegoś się przykleiłem, <laughs> po jaglanych boli mnie żołądek, zresztą one się przeważnie robią takie jakieś suche, po owsianych tak samo, strasznie długo czuję te płatki później na żołądku, chyba że je jakoś tam mocno sparzę, to później jest troszeczkę lepiej, więc tutaj to zresztą no, ryżowe najszybciej przeze mnie przelatują i stąd ten wybór. Standardowa akcja, chociaż woda się niedawno gotowała. Kwestia odżywki białkowej, która też była ostatnio u mnie trochę kontrowersyjna, jeżeli chodzi o stosowanie, ponieważ zbyt duża ilość słodzików, i to nie chodziło tylko na przykład o odżywki, ale o wszelkiego rodzaju na przykład napoje typu, nie wiem, Pepsi, Max, generalnie wszystko, co zawierało jakieś słodziki, no niestety powoduje u mnie bóle żołądka, stąd też Na przykład dzisiaj chciałbym sobie pomieszać i sprawdzić, jak będzie wyglądał, jak się będę czuł po naturalnym izolacie pomieszanym z delikatnym czekoladowym. Powiedzmy, że zrobimy proporcję z tego pół na pół i zobaczymy, bo akurat, nie wiem, z 2 dni do tyłu piłem WPC 7 Nutrition o smaku chyba bananowo-truskawkowym i co dziwne, nie było ono też takie słodkie, ale też nie miałem problemu później z żołądkiem, po prostu on mnie nie bolał. Ogólnie w tym posiłku powinienem mieć około 30 gramów białka, więc no to po 15, o dobra, trochę więcej, po 17,5 gramów z jednej i z drugiej. Źródłem tłuszczy będą orzechy, moi drodzy, włoskie. Jakie tutaj mamy w ogóle? Na 100 gramów jest 70. O właśnie. Ok. I rodzynki do tego, bo ostatnio mi jakoś bardziej podpasowały, tylko że sobie może to najpierw wymieszam. <clears throat> 35 gramów rodzynek, 36 akurat, także wszystko, że tak powiem, aktualnie liczone w Fitatu, więc powiem Wam od razu, jakie wychodzi z tego makro, bo już sobie wpisałem. W pierwszym posiłku no, białka liczonego ze wszystkiego jest 45 gramów, 10 gramów tłuszczów i 104 dokładnie gramy węglowodanów. Także zabieramy się i jemy. Lecimy już z kolejnym posiłkiem, jest godzina 9:30, czyli pora na posiłek przedtreningowy. Będzie to posiłek, który składa się z 100 gramów ryżu, z około 200 gramów ryby, będzie to dokładnie mintaj, bez tłuszczów, ryba zrobiona na parze, ryż gotowany z wody oczywiście. Polecam wszystkim. Nie wiem, czy jest to jakiś super garnek do robienia na parze, ale Asia moja akurat kupiła i tutaj on się świetnie sprawdza. Przynajmniej dla mnie, aż byłem na początku sceptycznie nastawiony. Natomiast muszę jej przyznać rację tym razem, że zrobiła dobry, kontrolowany zakup. Ryba na 100 gramów 15 gramów białka, czyli 200 gramów, tak jak mówiłem, potrzebuję na swoje, powiedzmy, zapotrzebowanie akurat. Też bardzo ważna kwestia na ten moment to, że stanowczo, może nie aż tak bardzo, ale zmniejszyła się u mnie ilość białka w diecie. Tak jak jeszcze powiedzmy gdzieś sezon do tyłu Jadłem tego białka na posiłek 60 gramów samego białka, tak? Posiłków było zwykle 6. Doliczając oczywiście do tego jeszcze białko roślinne, wychodziło myślę, że spokojnie około, nie wiem, 400, może ciut ponad 400 gramów białka dziennie. Tak w tym sezonie ta ilość się zmniejszyła do około 300, takie 320 myślę, czyli prawie 100 gramów białka mniej. Nie jest to już mało. Natomiast widzę dużą różnicę, zwłaszcza po tych problemach żołądkowych, że trawienie się bardzo poprawiło, a wcześniej było z tym gorzej. Tak naprawdę zawsze, kiedy podchodziłem do posiłku i gdzieś tam już mięso widziałem, czy myślałem nawet o nim, <laughs> sprawiało mi w ogóle problem zjedzenie tego posiłku, nieważne z czego on by się nie składał. No i blok w żołądku niestety. Także tutaj to się spisuje całkiem dobrze. Tutaj też powiedzmy, że na oficjalu jako pierwsi dowiecie się o tym, że zmieniłem też osobę, która mi pomaga, w sensie trenera. Wcześniej był to Łukasz Modzelewski, teraz jest to austriacki trener, tak? Stefan Kinzel, nie do końca wiem, jak się wymawia. I to właśnie za jego sprawą stało się tak, że jem mniej białka na posiłek. Co prawda tych posiłków jest ciut więcej, 7. Chociaż w zasadzie ten ostatni, który zobaczycie, to jest tak naprawdę bardzo lekki, bo to jest... Albo dobra, nie będę zdradzał na razie. Na brak witamin na pewno nie cierpię, brokuły. Taka stara kulturystyczna szkoła, o właśnie, już kipi. Stara kulturystyczna szkoła, brokuł, ryż, ryba. Godzina 10:15, także drugi posiłek. Będzie to już dzisiaj posiłek przedtreningowy, tak jak wcześniej wspominałem. Zwykle powiem Wam, wcześniej, gdy byłem na przykład na 5 posiłkach i na dużo większych porcjach, jeżeli chodzi o białko w posiłku, to najszybciej 3 posiłki zjadałem do godziny 15 i to z takim naprawdę oporem troszeczkę. Wczoraj, dla ciekawostki, do godziny 12 byłem już po 3 posiłkach i to był też właśnie trzeci jako przedtreningowy. Także tutaj różnica bardzo duża w apetycie, zwłaszcza na plus. I myślę, że teraz to już tylko z górki.
Mamy godzinę 14:20, jestem już po treningu, więc zabieramy się za kolejny posiłek, właśnie potreningowy. W tym posiłku będzie ogólnie 40 gramów izolatu i 100 gramów węglowodanów, czyli ja to sobie po prostu podzielę, ze względu na to, że akurat dzisiaj mi nie starczy płatków na 75 gramów płatków ryżowych, tak żeby było tam powiedzmy te 60, 60, nawet nie, 50 w takim razie zrobię. Będzie 40 gramów węglistego plus płatki kukurydziane i wrzucę sobie może banana właśnie, tak żeby było jeszcze <clears throat> powiedzmy te 20 gramów węglowodanów prostych na sekund 50. A izolat, dużo go nie ma, więc po 20 gramów z jednego i z drugiego, tak samo jak wcześniej mówiłem, żeby ten żołądek nie był po prostu obciążony słodzikami. <clears throat> Ale też samo to, że mniej po prostu słodki się robi, mniej słodka odżywka wtedy, nawet z dodanym naturalnym smakiem <clears throat> białka, że teraz dokładnie tak jak mówiłem, pyk. I tym samym posiłek potreningowy, pierwszy z potreningowych mamy gotowy. Przejdziemy sobie teraz do kolejnych posiłków, ale zrobię już po prostu wszystkie naraz, bo powiedzmy, że one są praktycznie takie same. Będę miał jeszcze do zjedzenia dwa razy tam ryż z rybą, jako ten jeden potreningowy i kolejny. I makaron też z rybą tutaj, więc po prostu łatwiej będzie mi to zrobić wszystko naraz, niż później za każdym razem sobie to dogotowywać. Tutaj makro będzie praktycznie we wszystkich też takie same, po 30 gramów białka i po 80 gramów węglowodanów, plus tam w tym makaronie z rybą będzie jeden, znaczy nie jeden, ale 10 gramów tłuszczów. Także zabieramy się do robienia i jedziemy. Dobra, makaron już sobie wrzuciłem. Teraz ten nasz ryż, coś się woda nie chciała za bardzo gotować. 14 minut. No i co? Czekamy, makaron będzie praktycznie za chwilę. Nie posoliłem. Aj. Dobra, nieważne. Ileż można tego sodu jeść.
Dobra, no w sumie ryba zaraz będzie. To długo nie wymaga obróbki. Właśnie na szczęście, tym bardziej jak jest robione na parze. Więc to jest mega plus. No jeszcze mintaj jest taką delikatną rybą, że... Co ja tu zrobiłem? O, teraz. Że bardzo szybko się robi. Także zaraz ją będziemy wyciągać. I też nie ma co przeciągać, bo będzie suche później. Sprawdzone info. Wiem, że może być <laughs> kiepskie połączenie smaku, ale ja, tak jak mówiłem, nie jestem osobą, która jakoś mega przywiązuje, nie wiem, taką wartość emocjonalną do jedzenia i generalnie póki jestem, znaczy dopóki mi to służy i z moim żołądkiem nic się nie dzieje, to nie mam też potrzeby dodawać sobie tutaj nie wiadomo czego i właśnie bawić się w Magdę Gessler czy tam w Roberta Makłowicza. To sobie odstawię jeszcze zanim wyjdę, zdążę zjeść posiłek drugi potreningowy, jest no, w zasadzie godzinę po jedzeniu poprzedniego. Także teraz jeszcze ten ryż, mintaj, brokuły. No i to w zasadzie tyle. No i dobra, kolejny anaboliczny posiłek. Tak jak widzicie. Ok, mamy godzinę 22:30 prawie, więc pora na ostatni posiłek niestety. Wracając do domu byłem święcie przekonany, że został się jeszcze jeden jogurt naturalny, który mam właśnie w ostatnim posiłku razem z orzechami. Niestety go nie mam. Nie chce mi się już iść do Żabki, Lidl jest zamknięty, więc po prostu zrobię sobie tutaj izolat z orzechami. Co prawda ten ostatni posiłek jest bardziej taki jakby trochę też pod naturalne bakterie i florę jelitową, właśnie ze względu na moje problemy, stąd też właśnie się wziął ten jogurt naturalny. No ale cóż, jak jeden dzień wypiję izolat zamiast jogurtu, tam pod to makro, które ma być, to się nic nie stanie.
Szejka mamy już przelanego, jeszcze tylko orzechy. A w zasadzie nie orzechy, a migdały. W sumie zapisane mam, że nie ma to większego znaczenia. Tak naprawdę mogę sobie zamieniać, no wiadomo, kwestia... Oj, okej. Kwestia właściwości tam i zawartości w środku jest istotna. No natomiast ja dzisiaj mam ochotę na migdały, więc tak to właśnie będzie wyglądało. Tak jak widzieliście, jakiegoś mega gotowania tutaj nie było. Ja z racji tego, że jestem ojcem 7-miesięcznego dziecka, też nieczęsto mam okazję zjeść w spokoju i usiąść sobie spokojnie też do posiłku. Więc robię co mogę, robię przede wszystkim tak, żeby móc jeść, żebym nie miał problemu z apetytem. Tak jak widzieliście, praktycznie wszystko z wody, z pary, lekko strawne. Jeśli Wam się podobało, bardzo miło, zresztą sami też tego chcieliście. Zostawiamy subskrypcję, zostawiamy komentarz, zostawiamy like i do zobaczenia następnym razem.